Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na zabawy paluszkowe. Będziemy potrzebować obu rączek. Pierwsza rączka. Pomachaj do mnie. Druga rączka. Ten odcinek jest ze specjalną dedykacją dla mojej dawnej uczennicy Paulinki Czerwińskiej i jej cudnego synka Frania. Cześć, Franiu. I dla wszystkich dzieci, które mnie znają i oglądają. Teraz macham do wszystkich. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Takie ma oczy. Takie ma wąsy. Taki ma nos. Pazurami drapie i myszy łapie. Wchodzi na płot i nazywa się kot. Brawo! Spróbujemy jeszcze raz. Jesteś gotowy? Takie ma oczy. Takie ma wąsy. Taki ma nos. Pazurami drapie i dzieci łapie. Nie dzieci? Myszy. Tak, myszy. Myszy łapie. Wchodzi na płot i nazywa się kot. Brawo! Do drugiego wierszyka będziemy potrzebować kredki, długopisu, ołówka, cokolwiek macie pod ręką. Wierszyk będzie o pajączku. Wchodzi pająk po drzewie. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, bo chce dotknąć chmury, a kiedy deszczyk popada, to pająk spada. Jeszcze raz. Wchodzi pająk na drzewo. Do góry, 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 bo chce dotknąć chmury, a kiedy deszczyk popada, to pająk spada. I kolejna zabawa. Będziemy sobie teraz przygotowywać kolację albo śniadanie. Najpierw chleb pokroję. Kroimy jak piłą.
Potem posmaruję. Na to ser położę, pomidora też dołożę, posolę, popieprzę, aby wszystko było lepsze. Już nie powiem ani słowa, bo kanapka jest gotowa. Spróbujemy jeszcze raz? Najpierw chleb pokroję. Potem posmaruję. Na to ser położę, pomidora też dołożę, posolę, popieprzę, aby wszystko było lepsze. Już nie powiem ani słowa, bo kanapka jest gotowa. Smacznego i do zobaczenia następnym razem. Cześć!